A co jeżeli wam powiem, że wszystkie 16 odcinków, które wypuściłem w tym roku, było po prostu gównem? Muszę powiedzieć, że miałem ostatnio dużo czasu na przemyślenia wszystko względem YouTube'a. Miałem również czas, żeby założyć nowy kanał i może delikatnie go rozwinąć. Ale ogólnie miałem dużo czasu, żeby o wszystkim sobie pomyśleć, <laughs> dokładnie 2 miesiące, bo właśnie tyle na ten kanał nie nagrywałem. 2 dni temu był jeszcze taki zamysł, żeby ten kanał został po prostu zamknięty i ja miałem już na nim nie nagrywać. Zaraz się dowiecie dlaczego. Ale jednak coś we mnie pękło w ciągu tych ostatnich 2 dni i postanowiłem dalej nagrywać, a zarazem wrócić do nagrywania, streamowania i regularności do tego kanału. Jaki był zamysł do tego, żeby skończyć z tym kanałem? To jest bardzo proste. Może to nie brzmi tak fajnie, ale jest naprawdę bardzo proste wytłumaczenie. Jakoś 1,5 roku temu zauważyłem, że pewien mój widz chciał może dla mnie dobrze, nie wiem, trudno mi to powiedzieć, chciał może dla mnie dobrze, ale nie wyszło to tak dobrze, bo wiem już dokładnie, kto to jest, ale dodał mnie po prostu do stronki sub za sub, coś tego typu. To jest taka stronka, już troszkę o niej poczytałem. Oczywiście, jak możecie się domyślić, jest to stronka wirus przede wszystkim i jest to stronka, która regularnie dodaje i odejmuje 10 subskrypcji, czyli w jeden dzień doda 10, a w jakiś tam dzień inny te 10 odejmie. I tak cały czas, cały czas. Próbowałem to zastopować, jak możecie się domyślić, z niepowodzeniem, czyli dalej to działa, ale napisałem już do supportu, żeby po prostu mi pomogli to zatrzymać, bo teoretycznie ten widz zniszczył mi kanał. Żeby tego było mało, bo jakby tutaj chodziło o 10 subskrypcji, to już nie o to chodzi, ale regularnie działa ten program tak, że regularnie ukraca zasięgi kanału, może nawet ukrócić do 50% zasięgów całego kanału, to po pierwsze, a po drugie ucina aktywnym widzom subskrypcje, czyli osoby, które cię naprawdę regularnie oglądają, tak jakby o tobie po prostu nie wiedziały i tyle. Żadnych zasięgów, żadnego niczego. Także teoretycznie kanał wyglądał, wygląda i prawdopodobnie może wyglądać, jakby po prostu wymarł. Innym powodem, dla którego chciałem skończyć z YouTube'em, to to, że ten kanał naprawdę wyrządził mi już dosyć dużo problemów, jak i wrogów w internecie, to po pierwsze. Po drugie, naprawdę miałem troszkę skopane życie prywatne, nie powiem, że nie. A trzeci, najgorszy powód, myślę, to, że prawie przez YouTube'a zawaliłem szkołę, bo po nocach montowałem filmiki, po nocach planowałem nowe filmiki, kiedy właściwie miałem się uczyć do sprawdzianów lub kiedy miałem robić rzeczy po prostu ważne i potrzebne do szkoły. Ja wtedy wolałem robić filmiki, przygotowywać się na kolejne filmiki i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, do streamów. To przygotowałem wszystko, przygotowywałem wszystko i prawie przez to zawaliłem szkołę. Ale żeby nie było, chciałem jeszcze powiedzieć parę rzeczy do innych kwestii albo innych przynależności do mojego kanału. Mianowicie choćby o Instagramie moim the.kamoss. Ten Instagram zostanie, aczkolwiek nie będzie już aktywny, także nie będę już na niego nic wrzucał, od razu mówię, ale otworzyłem nowego Instagrama i na nim wrzucam regularnie story, jak i posty, dlatego tutaj macie mojego nowego Instagrama i na nim jestem naprawdę aktywnie regularny, jestem po prostu na nim regularny i regularnie wrzucam po prostu posty, także zapraszam, zaobserwujcie, możecie tamtego obserwować, nieważne, ale tego nowego zapraszam. Drugą rzeczą jest to, że chciałbym, abyście zadawali pytania, bo na drugim kanale, właściwie na moim nowym kanale dobiłem 500 subskrypcji. Chciałbym, abyście zadawali pytania, bo chcę zrobić special z okazji 500 subów. Także zadawajcie pytania. Napisałem już do supportu YouTube'a, żeby ewentualnie pomogli mi jakoś ten kanał naprawić, albo po prostu, żeby jakoś to zdjąć. Ale możliwe jest nawet to, że mój kanał może zostać usunięty, dlatego bardzo bym Was prosił, jakby to się miało stać. Proszę Was już z całego serca teraz, wejdźcie na mój nowy kanał i zostawcie tam subskrypcję. To nie jest tak, że ja po prostu próbuję coś wymusić, ale może być, że kanał zostanie naprawdę usunięty, a chciałbym, żebyście po prostu, no chciałbym mieć coś, co wypracowałem sobie przez 5 lat ostatnie i nie chciałbym wszystkiego stracić, także bardzo Was proszę, wejdźcie na ten kanał, zostawcie subskrypcję. Wiem, wiem, to głupia. Dla Was to jest chwilka, może parę sekund, suba, dzwonek i tyle, a dla mnie to jest naprawdę jakieś tam lepsze uczucie, że nie stracę czegoś, na co naprawdę poświęciłem dni, dni bez spania, godziny, wszystko. Chciałem jeszcze zrobić podsumowanie roku na TheKamosie. W tym roku dobiliśmy prawie 6,5 tysiąca subskrypcji, dokładnie jest to 6468, co będzie to robić jakieś na ten rok 40 subów, które wbiliśmy. Także bardzo mnie to cieszy, jak na prawie nieaktywny kanał, to naprawdę i tak wspieraliście mnie, nawet jak byłem nieaktywny. Na Instagramie mamy 208 obserwujących, ale ten Instagram już nie będzie aktywny, także on wypada kompletnie. Ale na Instagramie nowym mamy 29 obserwujących, także zapraszam, z całego serca zapraszam, tylko mogę polecić, bo naprawdę jestem bardziej zmotywowany do tego Instagrama niż do tamtego kiedykolwiek byłem.
Wyświetleń na kanale łącznie mamy 355 tysięcy, także jest to naprawdę niesamowita liczba wyświetleń, ale myślę, że jak wrócimy z regularnością i uda się jakoś tą całą blokadę zdjąć, to możemy jeszcze podbijać troszkę tego z całego serca. Sobie tego życzę, żeby jakoś się udało, żebyście mi dali jeszcze jedną szansę i żebyśmy to wszystko znowu odbudowali, cały kanał taki jak był przed tym, kiedy w sumie się zaczął 2020, bo ta regularność padła wraz z początkiem roku. I coś, co powiem jeszcze do wyświetleń. Z wyświetleń zrobiliśmy mniej więcej z tych 355 tysięcy jakieś 80-90 tysięcy w tym roku. Także jest to naprawdę chora liczba i w sumie to by było na tyle z podsumowania. A jeżeli mówimy, że to by było na tyle z podsumowania, to to by było też na tyle z tego odcinka. Chciałbym tylko jeszcze powiedzieć, że życzę Wam wszystkim udanego Sylwestra, jak i szczęśliwego nowego roku 2021. Życzę Wam również, żeby ten następny rok był dla Was pełen sukcesów, udany, żebyście dobrze spędzili następny rok z rodziną i żebyście się po prostu nie poddawali w trudnych chwilach. To jest najważniejsze, nie poddawajcie się w trudnych chwilach. Walczcie, a osiągniecie wszystko, o czym tylko pragniecie. Także ja się chyba już ze wszystkiego, co mogłem, wytłumaczyłem. I to by było na tyle. Dziękuję Wam za oglądanie, dziękuję, że mogliście mnie wysłuchać, dziękuję, że w ogóle wysłuchaliście mnie, nie że mogli, tylko że wysłuchaliście mnie. Widzimy się w kolejnym odcinku, który już będzie za parę dni. Tak jest, jak mówiłem, też tak zrobię, lecimy z regularnością. Za parę dni kolejny odcinek, także zostańcie tu, zostawcie suba, zostawcie dzwoneczek, zostawcie łapkę, żeby po prostu widział, że chcecie mnie z powrotem. No i oczywiście wejdźcie na drugi kanał, jakby ten został usunięty, czego bym oczywiście nie chciał, bo to są lata pracy. Widzimy się w kolejnym odcineczku i papa, kocham Was.